No co, musimy podsumować nasz wyjazd do Efezu. Obudził nas taki pochmurny dzień dosyć i stwierdziliśmy, że po południu pojedziemy.
Że będzie, że będzie to dobry dzień.
Tak, zrobiło się zimno, czyli dwadzieścia pięć stopni i, i to była taka idealna, naszym zdaniem, temperatura na tego typu wycieczkę. Więc zjedliśmy sobie obiadek tutaj w hotelu i tak gdzieś około czternastej trzydzieści chyba.
Mhm. Tak.
No wybraliśmy się tutaj kawałeczek tam z trzysta metrów na postój taksówek. Dlaczego taksówek? No bo tak sobie wymyśliliśmy, że będzie to taka, taki optymalny sposób dostania się do Efezu, do którego można wybrać się tutaj z Güzelçamlı no, w różny sposób, bo można sobie wykupić wycieczkę w Itace. Tutaj Itaka proponuje taką wycieczkę cało, całodniową czy półdniową za osiemdziesiąt euro od osoby. Yy, można też pojechać taksówką i, i co my wybraliśmy, płacąc sto dolarów yy, kierowcy. Jest jeszcze trzecia i czwarta możliwość wybrania się do Efezu, tutaj będąc w Güzelçamlı czy w Kusadasi, bo można sobie, trzecia możliwość to można w miejscowym biurze tureckim, w miejscowym biurze podróży można sobie też taką wycieczkę wykupić. Ona dokładnie tak samo wygląda i przebiega jak ta proponowana przez rezydentkę, ale już jest tańsza o, o dwadzieścia euro, czyli sześćdziesiąt euro na osobę. Można też, można też wybrać yy, najtańszą wersję i taką najbardziej przygodową.
Jak wiemy.
Czy można wziąć dolmusza do Kusadasi za czterdzieści cztery liry. No i potem w tym samym miejscu, czyli tam na tej, nazwijmy to, pętli w Kusadasi, można się prze, przesiąść do dolmusza, który właśnie yy, jedzie do Efezu. Ale to już wtedy chyba problem jest yy, z dostaniem się do domu Maryi, bo, bo tam nie widzieliśmy dolmuszy, ale to nie, nie mamy pojęcia.
To jest zupełnie jakby inne miejsce.
W każdym razie ten dolmusz z Kusadasi do Efezu kosztuje czterdzieści lirów. I tak jak mówiłem, wy, wyjeżdża się dokładnie z tego samego miejsca, czyli razem, poczekaj, razem osiemdziesiąt, osiemdziesiąt cztery liry w tym momencie na osobę kosztuje nas przejazd, no jakby w jedną stronę, no czyli trzeba później powrotną również to doliczyć.
Ba, a wiesz co? Jeszcze, jeszcze
Wsiedliśmy do taksówki, zjechaliśmy w dół do tego górnego wejścia do Efezu. Umówiliśmy się, że taksówkarz zjedzie do tego dolnego wejścia i tam będzie po prostu na nas czekał. Kupiliśmy bilety w kasie po siedemset lirów na osobę.
Można tam oczywiście płacić gotówką, kartą, właściwie w każdej walucie chyba, tak mi się wydaje.
No my płaciliśmy Revolutem bez problemu.
My zapłaciliśmy Revolutem z małymi problemami, bo oczywiście nie pamiętałem, jaki tam jest PIN, ale tam jakoś sobie poradziliśmy. I zaczęliśmy zwiedzać, zwiedzać Efez, co widać, co widać na filmie.
Efez. Na filmie. Znaczy, co jest ważne? Ważne jest to, że jak to, to, ktoś chce to miejsce zobaczyć, a jest to miejsce warte tego, aby je odwiedzić, to zdecydowanie polecam <laughs> zapoznać się z historią taką opisową gdzieś w internecie, poszukać źródeł.
No tak, tak, tak. Bo ktoś powie, no tak, mogliście jechać sobie z Itaką, mielibyście polskiego przewodnika i, i tak dalej, ale po prostu,
Ale nie dowiedziałbyś się nic więcej od przewodnika, tylko to, co jest już wiedzą taką przyjętą, więc...
no na pewno, no, no nie no, nie mów, żebym się nie dowiedział od przewodnika, no. Rozumiem, że skoro płacę za przewodnika, to on opowiada o historii tego miasta i
Ale opowiada y, to samo, co wyczytasz, tak?
no co wyczytasz na tablicach, tak, tylko że tablice są w języku tureckim i angielskim, czasami rosyjskim.
No.
Po polsku tablic nie ma, więc mieliśmy tam może i małe problemy. No ale to, to nie to było istotne, bo właściwie ja byłem pełen podziwu dla budowniczych, bo do, potężne bloki kamienne, no, które trzeba było tam po pierwsze zwieść, obrobić, później poukładać jeden na drugi, tak jak te kolumny, czy, czy jakiekolwiek inne budowle. No to byłem pełen podziwu, wyobrażając sobie ludzi z tamtejszych, z tamtych czasów, którzy no nie byli wyposażeni w jakiekolwiek maszyny, czy jakieś skomplikowane narzędzia, raczej bardzo proste. Młotek, jakieś dłutko i to wszystko. Najpierw weszliśmy sobie do, do mniejszego teatru, tak, to był mały teatr, do mniejszego teatru, yy, który był gdzieś tam na samym początku tego miasta.
Odeon.
No i później po kolei przechodziliśmy z miejsca na miejsce.
Brama.
No ciężko było się tak na oko rozeznać, co to kiedyś było.
Znaczy, gdybyś chciał wszystko w szczegółach y, przechodzić, to byś tam musiał cały dzień spędzić po prostu.
No niestety to byśmy pewnie siedzieli po ciemku już tam na tych ostatnich, przy tych ostatnich budowlach.
No.
No ale z takich najbardziej charakterystycznych, no to właśnie ten, ten mniejszy teatr tam na chyba dwa tysiące osób.
Mm.
Później taką ciekawostką to, to były, były te szalety, czy jak to nazwać, W C, W C męski.
Tak.
Ciekawe zrobione. No i z tego, co tam, z tego, co tam wyczytaliśmy, to, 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 to damski był zupełnie po drugiej stronie miasta.
Ta fontanna z meduzą. Stronie, tak, miasta.
Bardzo mnie to tam rozśmieszyło.
No i co? I kolejnymi, kolejnymi budowlami, no to, to pierwszą to była ta biblioteka taka.
Znaczy były tam te fontanny jeszcze znane, Meduza, z głową meduzy.
Były po drodze, tak, te fontanny. Tak.
Jakby tym głównym punktem, takim najważniejszym to...
Chociaż te fontanny, no to tak, no a wcześniej przed tymi, przed tymi toaletami, no to były termy takie rzymskie, nie?
No i jeszcze te budynki bogatego mieszczaństwa.
A, to tam były wcześniej faktycznie. No i później głównym punktem, no takim znanym na całym świecie i z pocztówek, ze zdjęć, no to była ta biblioteka.
Biblioteka Celsusa.
No troszeczkę byłem, robi wrażenie jako, jako, jako budowla, jako jej ogrom.
Robi wrażenie. <laughs> Ogrom.
Co prawda robi to wrażenie na mnie, zrobiła wrażenie z, z zewnątrz, od przodu, bo wyobrażałem sobie, że biblioteka to będzie raczej potężny gmach. No on owszem jest potężny, yy, jeśli chodzi o wysokość, natomiast w środku, no chyba że to się jeszcze tam ciągnęło, no bo w środku to to niewielkie pomieszczenie tak naprawdę.
Jest fragment. No ale ciągnęło się. Tam było kilkadziesiąt tysięcy zwojów. I każdy ułożony w takiej oddzielnej przegródce.
No możliwe. Tam sobie porobiliśmy trochę zdjęć. Potem przeszliśmy dalej głównym traktem.
Tym głównym traktem.
E, przeszliśmy i była ta agora, czy najpierw był ten teatr, ten wielki teatr, ten stadion, jak to nazwałem. Teraz nie pamiętam tej kolejności. W każdym razie to były jeszcze takie dwa charakterystyczne miejsca. No i co?
No i wdrapałeś się na szczyt.
Po, tak, wdrapałem się na szczyt.
A ja od dołu.
Sprawdziliśmy, sprawdziliśmy z Lilą y, akustykę, czyli ta akustyka działa i to w obydwie strony, bo y, faktycznie ty tam coś powiedziałaś i ja powiedziałem, słyszeliśmy się nawzajem, co było niesamowite, bo odległość była no olbrzymia, olbrzymia odległość.
Działa. Tak, i się słyszeliście. Ogromna.
Także tą wycieczkę możemy za, zaliczyć do chyba takich najbardziej ostatnio udanych, nie?
Tak, bardzo fajna. Nie wyobrażam sobie, żeby ominąć to.
Mimo, mimo że pogoda nas wystraszyła, to dostosowała się do, tak, dostosowała się idealnie do naszych potrzeb, bo po tym deszczu yy, było bardzo przyjemnie w tym Efezie, no bo tak faktycznie przy takich normalnych, codziennych warunkach tutaj tych sezonowych, to No to tam jest nie do zniesienia, no bo to jest taka, można powiedzieć, kamienna patelnia, nie?
Tak, ale była idealna. Było przyjemne. No, patelnia. No i bardzo mało ludzi było, nie? Był moment, że było dużo, jakaś grupa turystów.
Tak, tak, tak. Gdybyśmy, ja później po wyjściu stwierdziłem, że właściwie gdybyśmy tro-, o pół godziny później byli i zaczęli to zwiedzanie, to, to tak, no nielicznie, można by było prawie sami byśmy byli, bo to tam ostatnie wycieczki nas tam y, minęły i już później tych ludzi nie było.
<laughs> Chyba bylibyśmy nieliczni. <laughs> Tak.
Także polecamy wycieczkę do Efezu, polecamy ją na pewno, żeby sobie samemu to zorganizować i żeby pojechać, żeby tam zacząć zwiedzanie gdzieś tak, no w zależności od pory roku, w której się jest, nie? No wiadomo, że musi być jeszcze jasno, ale żeby, żeby to po połud- zrobić po południu, gdzieś tam o, o szesnastej, siedemnastej, może nawet później, jeżeli, no tak, żeby wychodząc, żeby jeszcze słońce było przed zachodem, bo wtedy raz, że słońce takie popołudniowe już stwarza fantastyczne warunki oświetleniowe, żeby sobie zrobić świetne zdjęcia.
No ale tak. Po południu. Tak.
No i dwa, że ta no, pogoda nie jest taka męcząca i temperatura, i to, i, i to, jak to nazwać, to promieniowanie słoneczne nie jest takie agresywne, nie?
Światło, no tak, intensywne. No i nakrycia głowy bezwzględne.
Nakrycia głowy są bardzo potrzebne, trzeba mieć też wodę, no bo tam krócej niż dwie godziny to, to by trzeba było przebiec, bo my nie zatrzymywaliśmy się wielce, oprócz takich tam przerw na picie króciutkich, yy, nie, i właściwie, no i parę, i tam ileś tam zdjęć, ale tak naprawdę to szliśmy dosyć żwawym krokiem, a i tak nam to zajęło dwie godziny, nie?
Nie da się chyba. I zdjęcie ponad.
Czyli, czyli trzeba liczyć, że jeżeli ktoś by chciał, no dokładnie sobie też przygotowując się wcześniej, mając jakieś opisy, jakiś przewodnik i chciałby przy każdym z tych takich bardziej charakterystycznych budowli się zatrzymać i, i, i sobie je obejrzeć, no to tam te trzy nawet może trzy, no trzy godziny powiedzmy to trzeba mieć na taką wycieczkę.
Minimum.
No i co? I to chyba wszystko, co, co mieliśmy do powiedzenia na temat Efezu, no.
No i już jakby, ale to jeszcze sko-, to już skończę ten Efez. Że już jak, y, opuszczaliśmy ten Efez, y, to, y, to wejście dolne, y, prowadzi taki trakt z cyprysami pięknymi, ogromnymi, że czuć je w powietrzu.
Skończ. Mhm.
No i już dalej przy samym wejściu jest też taki mały bazarek już, nie? Gdzie są knajpki, sklepiki z pamiątkami, no taki no mini bazar.
No tak, tak. Przy górnym wejściu jest to samo, ale tak troszeczkę mniej, bo to jest jakby wzdłuż szosy.
Mniej
<coughs> Także idąc z góry na dół, bo to jest bardzo ważne, bo to się tylko tak wydaje na zdjęciach, że, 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 że to miasto jest jakby na jednej powierzchni, a <clears throat> różnica poziomów tam jest olbrzymia, także trudniej jest zwiedzać Efez idąc od dołu w górę.
idealne, tak. To to jest płaskie. Tak. Ogromne.
Zresztą schodząc z góry jest, no super widoki są też, nie?
No tak. No i doszliśmy do tego dolnego wyjścia, wejścia. No i tam czekał na nas ten, jak Ergodon.
Tam jest też Erdogan?
Erdo, Erdogan, prawie jak ich ten prezydent.
Erdogan. Tak. Bardzo miły taksówkarz. Ja nawet nie wiem, czy nam się udało go nakręcić. Chyba, chyba nie, ale coś, coś tam w taksówce kręciliśmy. W każdym razie można tam było, ponieważ my mieliśmy trochę inny plan na, na, na taki obiad czy obiadokolację, stwierdziliśmy, że będziemy to jeść w hotelu, ale tam na miejscu można sobie po zwiedzaniu Efezu można sobie usiąść i tak widać było, że, że świeżutko tam i czyste te, te restauracje, można wypić kawę czy napić się czegokolwiek innego, porobić sobie jakieś zakupy i jechać do domu.
Zjeść posiłek, wypić kawę. Uhu. No my też zrobiliśmy drobne zakupy w postaci magnesu.
Tak?
Tak. Dziękujemy za przeprowadzenie wywiadu w niezwykłych okolicznościach przyrody.
Ja również. Tak, mamy kom- komentarze do filmów, mamy bardzo fajne miejsce, bo przyjemne. Woda ma temperaturę powietrza właściwie. <laughs> Także jest bardzo przyjemnie. A tutaj widzimy nasz, nasz hotel, hotel Faustina. Ten hotel ma około dziewięćdziesięciu chyba pokoi, czy troszeczkę mniej. Większość z tych pokoi, jak widać, ma, ma widok na morze. Te, które nie mają, czyli z drugiej strony, no niestety te widoki z tej drugiej strony nie są zbyt, zbyt ciekawe, więc jakby chciał ktoś Spędzić sobie tutaj wakacje w hotelu Faustina, to należy, należy sprawdzić dokładnie, jeżeli to przez biuro, biuro podróży jest wycieczka, znaczy wakacje kupowane, to trzeba wziąć opcję pokoju z widokiem na morze, bo można się zdziwić, tak jak tutaj niektórzy Polacy się zdziwili, że hotel pięknie wygląda na zdjęciach i w rzeczywistości wygląda dokładnie tak samo, tylko że część pokoi jest od drugiej strony,
Warto. <laughs> Bo jest duża Polaczka. Tak. Od drugiej strony. Niektórzy mają jeszcze szczęście, że na góry, a niektórzy mają na jakieś podwórka.
no mają na podwórkach, szczególnie te niżej położone pokoje, to taki mają widoczek nieciekawy, no ale z drugiej strony kto tam siedzi w pokojach, jak jest tak piękna pogoda.
No ale przyjemnie jest wieczorem usiąść i